Witam i zapraszam do obejrzenia skrótu z meczu piątej kolejki, który odbył się w Ciechanowie. Poprzedni mecz, co prawda, zakończyliśmy wyjazdową porażką z zespołem M K S w Krażu Romin, to było w dniu dwudziestego siódmego sierpnia. Następnie M K S pauzował w czwartej kolejce, wobec tego czasu na trening, nowe rozwiązania było wiele. Zobaczmy, na co się to przełożyło. Całe dwa tygodnie przygotowań. Mecz pomiędzy M K S Ciechanów a Płońską Akademią Futbolu. Czas na składy obu zespołów. Skład klubu z Płońska zespołu gości przedstawiał się w sposób następujący. Bramce Łukasz Aniserowicz, następnie w polu Mateusz Wiśniewski, Piotr Hercel, Damian Duszyński, Mateusz Rutkowski, Kordian Makowski jako kapitan, Szymon Zawadzki, Adam Wasilczenko, Wiktor Wodzyński, Michał Kowalski oraz Sebastian Czajkowski. Rezerwowi Łukasz Makowski, Dawid Królikowski, Adam Szczęśniak, Piotr Wieszczyk, Ernest Kamiński, Paweł Tamowski oraz Aleks Wasilczenko. Trenerem zespołu Płońska Akademia Futbolu jest Kamil Kobyliński. M K S Ciechanów gospodarze zagrali w składzie pomiędzy słupkami Olszewski Rafał, zaś w polu Patryk Tosik, Marcin Tomczak, Kamil Olszewski, Hubert Matusiak, Dominik Zajkowski, Jarosław Żebrowski, Jean Carlos Cortes Landazury, Mateusz Matusiak, Adam Sosnowski oraz Rafał Matusiak jako kapitan. Rezerwowi Mikołaj Herman, Antoni Mosakowski, Mateusz Morawski, Łukasz Sepczyński, Mateusz Sańko, Sylwester Rogalski oraz Bartosz Goździewski. Trenerem M K S-u Ciechanów jest Mariusz Mikłowski.
Ale ja wam powiem, że jak Słowenia tak zagra jak ja.
Siulik był ze mną.
W osiemdziesiątej ósmej minucie meczu.
Nie do końca.
No, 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 no.
A to już koniec spotkania. Kończy sędzia spotkania. Wynik meczu M K S Ciechanów dwa do zera wygrywa z Płońską Akademią Futbolu po bramkach dla gospodarzy zdobytych przez Adama Sosnowskiego w pierwszej połowie, w drugiej połowie bramkę dla M K S zdobył Patryk Tosik. Bardzo dobry mecz w wykonaniu gospodarzy, oby jak najwięcej takich spotkań w tym sezonie, na które już teraz zapraszamy zarówno na stadion, jak i na transmisję na żywo. Wszystkie materiały trafiają na kanał YouTube, bardzo proszę o zasubskrybowanie kanału, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Zapraszam również na Facebooka M K S, M K S Serwis Kibiców oraz na Twitter, gdzie również jesteśmy, trafiają tam bramki w trakcie meczu. Wielkie dzięki również sponsorom, przyjaciołom, którzy grają z nami. Witamy na pokładzie N K O Trans. A już za chwilę zaprezentowane zostaną wyniki piątej kolejki, aktualna tabela po piątej kolejce oraz zapowiedzi szóstej kolejki, w której to już siedemnastego września w sobotę M K S Ciechanów zmierzy się na wyjeździe z K S Kra Drobin na stadionie w Drobinie. Serdecznie zapraszamy zarówno na stadion, jak i na kolejne transmisje live. Dziękuję bardzo.